Cześć zawodnicy, ja nazywam się Karol Himber i w tym poradniku opowiem Wam o flagach stosowanych na torach wyścigowych. Jest to jedyny sposób komunikacji obsługi toru z kierowcą, który znajduje się na torze. Zapamiętajcie, że na nowoczesnych torach flagi mogą być zastąpione lub uzupełnione semaforami oraz tablicami świetlnymi. Zaczynamy. Flaga zielona to informacja, że tor jest wolny od niebezpieczeństw. Śmiało możecie jechać. Flaga zielona także kasuje niebezpieczeństwo sygnalizowane przez flagę żółtą. Flaga żółta jest to sygnał o niebezpieczeństwie. Należy zwolnić, należy się rozglądać, należy być gotowym do zmiany kierunku jazdy w danym sektorze lub sektorach. I to jest informacja, że tam jest niebezpieczeństwo. Wyprzedzanie jest zakazane od pierwszej żółtej flagi do pierwszej zielonej flagi. Flaga czerwona oznacza natychmiastowe zatrzymanie sesji. To jest koniec sesji. Kiedy pojawia się czerwona flaga, wszyscy zawodnicy muszą natychmiast zwolnić i wjechać do pit stopu pierwszym możliwym zjazdem. Obowiązuje zakaz wyprzedzania na całym torze. Flaga żółta z czerwonymi pasami jest to flaga olejowa, tak zwana flaga olejowa, informująca o zmianie przyczepności toru w danym sektorze. Ale uwaga, jeżeli ta flaga wywieszona jest na prostej startowej, to informuje o zmianie przyczepności całego toru, a nie tylko w danym sektorze. Należy zwolnić i być gotowym na ewentualny poślizg. Rzadko występująca flaga biała sygnalizuje wolno poruszający się pojazd na torze, na przykład wolny zawodnik, karetka, holownik, straż pożarna. Należy rozglądać się, być przygotowanym do zmiany kierunku jazdy. Flaga niebieska to jest informacja skierowana do zdecydowanie wolniejszego zawodnika, aby przy najbliższej okazji umożliwił wyprzedzanie szybszemu zawodnikowi. Flaga czarna wskazująca konkretnego zawodnika oznacza, że musi on natychmiast opuścić tor i udać się na pit lane z powodu na przykład przekroczenia głośności, awarii, której nie zauważył itd., itd. Flaga biało-czarna wskazująca konkretnego zawodnika oznacza dla niego żółtą kartkę za zbyt niebezpieczną jazdę po torze, jazdę na limicie toru, zachowanie odbiegające od zasad fair play. Jest to ostrzeżenie przed możliwą poważniejszą karą. Flaga szachownica nareszcie sygnalizuje koniec sesji. To wszystko, co musisz zapamiętać. Są to ustandaryzowane na torach wyścigowych kody flag stosowane na całym świecie.